Oto 5 marek samochodów, których już nie ma. Part 3. Numer 5 Yugo. Jugosłowiański maluch produkowany przez Zastavę, założoną w 1953 roku. Pierwszym autem w ich fabrykach był Willys Jeep na amerykańskiej licencji, potem przyszła współpraca z Fiatem. Od 28 listopada 1980 do 11 listopada 2008 produkowano Yugo GV GVX. Po zamknięciu Zastavy powstał Fiat Automobili Srbija numer 4 AMC. Jeden z największych niezależnych producentów USA, wchłonięty przez Chryslera w czerwcu 1988 roku. Numer 3 Daewoo, koreański gigant znany z modeli Lanos, Matiz, Nubira czy Espero. W 2002 roku marka została przejęta przez General Motors, a do 2011 roku wszystkie modele sprzedawano już pod szyldem Chevrolet. Daewoo definitywnie zniknęło z rynku w 2011, ustępując miejsca GM Korea. Numer 2 DeSoto, midrange'owa marka Chryslera, która przez dekady oferowała eleganckie sedany i coupe. Podczas restrukturyzacji koncernu w 1961 roku DeSoto odeszło z rynku. Numer 1 Autobianchi z Jabanstaką, włoska marka założona w 1955 roku w wyniku współpracy Fiata, Pirelli i Bianchi. Testowała innowacje takie jak napęd na przednie koła. W latach 80. stała się częścią Lanci, za granicą jej auta sprzedawano już jako Lancie. Ostateczna decyzja Fiata o zakończeniu marki zapadła w 1996 roku, choć ostatni model Abias 10 zjechał z taśmy w 1995 roku. To 5 kolejnych legend, które zniknęły z dróg. Która jest twoją ulubioną? Daj łapkę w górę i subskrybuj po więcej motoryzacyjnych historii.